Their many questions regarding their lives on earth.
stróża i zapytać go o niezliczone rzeczy dotyczące życia.
Then God, in an act of ultimate disclosure, invites them to participate as judges, opening before them all the records of the lost.
Następnie Bóg w akcie całkowitego ujawnienia danych zaprasza ich do uczestniczenia w sądzie, otwierając przed nimi wszystkie zapisy z życia zgubionych.
The redeemed now have the opportunity to see for themselves why certain people they expected to see in heaven are not there.
Odkupieni mają teraz możliwość zobaczenia, dlaczego niektórzy ludzie, których spodziewali się zobaczyć w niebie, nie dostali się tam.
The hidden thoughts of the lost are now vividly exposed, and the veil is pulled aside, revealing spiritual battles that rage for every soul.
Wszystkie ukryte myśli zgubionych zostają teraz ujawnione. Walki duchowe toczone o każdą duszę zostają także ukazane.
Even the actions and motives of fallen angels are clearly seen.
Nawet czyny i motywy upadłych aniołów są bardzo czytelne. Otwarty i przejrzysty charakter Boga w tej sprawie jest niezwykły.
The open and transparent character of God in this matter is remarkable.
Jak apostoł Paweł przepowiedział w pierwszym liście do Koryntian, święci świat sądzić będą.
As Paul foretold in First Corinthians six two, the saved participate in the judgment of the lost.
Zanim jakikolwiek grzesznik otrzyma ostateczną karę, sprawozdanie jego życia jest dokładnie przestudiowane przez zbawionych, którzy teraz rozumieją zmagania o ludzi na ziemi.
Before a single sinner receives his final punishment, his record is carefully reviewed by fellow who know and understand the struggles of life on earth. All the words and deeds of the wicked are weighed against the will of God.
Wszystkie słowa i czyny ludzi nikczemnych są zważone na szalach sądu Bożego.
The justice of their sentence is affirmed and the degree of their punishment determined.
Wszyscy uznają, że przyznana kara jest słuszna i sprawiedliwa.
Finally, at the end of the thousand years, Jesus and the redeemed prepare to return to earth.
Ostatecznie pod koniec tysiąca lat Jezus i Jego odkupieni przygotowują się do powrotu na ziemię.
The time has come for Satan, his angels, and the lost to face the ultimate consequences of their actions.
Nadszedł wreszcie czas, aby szatan, jego aniołowie i bezbożni ponieśli konsekwencje swoich czynów. Wkrótce cisi posiądą ziemię, ale najpierw Bóg musi wykonać końcową fazę swego sądu i oczyścić wszechświat z grzechu.
Soon the meek will inherit the earth, but God must first execute the final phase of his judgment and purge the universe of sin.
Koniec grzechu. I widziałem miasto święte, Nowe Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, przygotowane jak przyozdobiona oblubienica dla męża swego.
Then I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband.
Po tysiącletnim sabacie w niebie Chrystus wraz z odkupionymi z Nowym Jeruzalem wracają na ziemię.
After his thousand-year Sabbath in heaven, Christ and the redeemed with the New Jerusalem return to the earth.
Gdy miasto zbliża się na opustoszałą planetę, Jezus wydaje rozkaz, aby bezbożni zmarli powstali ze swych grobów.
As the city draws near to the desolate planet, Jesus commands the wicked dead to rise from their dusty graves.
Na Jego głos ludzie z każdego miejsca i czasu stoją teraz przed Bogiem.
At his word, unsaved from every time and place, now stand before God. The lost are resurrected with the same mortal bodies they possessed before their death.
Wzbudzeni przy drugim zmartwychwstaniu mają takie same śmiertelne ciała, jakie posiadali przed śmiercią.
As Jesus descends, his feet touch the Mount of Olives.
Gdy Jezus zbliża się do ziemi i Jego stopy dotykają Góry Oliwnej, potężne trzęsienie ziemi rozszczepia górę i przemienia ją w rozległą równinę.
A tremendous earthquake splits the mountain and transforms it into a great plain. Then the New Jerusalem, the massive city of God, descends from the heavens, and its foundation comes to rest on the plain Jesus prepared for it.
Wtedy Nowe Jeruzalem, potężne miasto Boga, zstępuje z nieba, a jego fundamenty spoczywają na równinie, którą przygotował Jezus.
Now when the thousand years have expired, Satan will be released from his prison and will go out to deceive the nations, to gather them together for battle.
A gdy się dopełni tysiąc lat, wypuszczony zostanie szatan z więzienia swego i wyjdzie, aby zwieść narody, które są na czterech krańcach ziemi i zgromadzić je do boju.
Amazingly, Satan manages to deceive his followers one last time, and he rallies them to capture the heavenly city by force.
Zaskakujące, ale szatanowi udaje się jeszcze ostatni raz oszukać swych naśladowców. Namawia ich do tego, aby zdobyć siłą niebiańskie miasto.
Generals and military men of all ages now apply their combined skill to prepare for what is expected to be an epic battle.
Generałowie i mężowie wojny wszystkich wieków teraz wykorzystują swe umiejętności, aby przygotować się do końcowej bitwy. Tym czynem jednak objawiają, że ich serca pozostały niezmienione.
By this very act, the lost reveal that their hearts are unchanged. If possible, they would tear God from his throne and seize the holy city by force.
Gdyby to było możliwe, zrzuciliby Boga z jego tronu i siłą zawładnęli świętym miastem. Nie zdają sobie jednak sprawy z tego, że walka jest przegrana, zanim nawet się rozpocznie.
Little do they realize that their futile war is lost before it even begins. Judgment Day has come.
Nadszedł dzień sądu.
And I saw the dead, small and great, standing before God, and books were opened, and the dead were judged according to their works.
I widziałem umarłych wielkich i małych, stojących przed tronem. I księgi zostały otwarte, i osądzeni zostali umarli na podstawie tego, co zgodnie z ich uczynkami było napisane w księgach.
Suddenly, high above the city, the Lord appears on his glorious throne.
Nagle, wysoko ponad miastem, pojawia się Bóg na swym pełnym majestatu tronie.
All the feeble war plans of the wicked are immediately arrested.
Wszystkie niegodziwe plany bezbożnych natychmiast zostają wstrzymane.
As they gaze up into the face of God, the lost are made painfully aware of every sin they have ever committed.
Gdy wpatrują się w twarz Boga, boleśnie uświadamiają sobie każdy grzech, jaki kiedykolwiek popełnili. Przypominają sobie każdą sytuację, gdy uciszali swoje sumienie.
They recall every time they silenced their conscience, every time they turned from the pleadings of the Holy Spirit.
Każdy moment, gdy odwracali się od błagania Ducha Świętego.
Some had gone to the grave believing they had successfully hidden their sins of murder, crime, and vice from all.
Niektórzy zmarli, wierząc, że udało im się ukryć czyny morderstwa, przestępstwa czy rozpusty, ze wstydem doświadczają tego, co powiedział Jezus w Ewangelii Łukasza, że nie ma nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani tajnego, co by nie stało się wiadome.
With shame, they experience firsthand the words of Jesus found in Luke twelve, "For there is nothing covered that will not be revealed, nor hidden that will not be known." As a vivid panorama of their lives play before them, each lost soul understands completely that they have, by their own choice, rejected salvation.
I gdy żywa panorama ich życia odgrywa się przed ich oczyma, każda zgubiona dusza całkowicie rozumie, że odrzuciła zbawienie z własnego wyboru. Jest to tragiczne, gdyż pokój i szczęście tych wewnątrz miasta nigdy nie stanie się ich udziałem.
Tragically, the peace and happiness of those inside the city will never be theirs. The feelings of hopeless despair that sweep over them is beyond words.
Nie da się wyrazić słowami uczucia beznadziejnej desperacji, która ich przenika. Buntownicy nie mogą zaprzeczyć Bożej sprawiedliwości w tym, że uznał ich za winnych.
The rebellious can't deny God's justice in declaring them guilty.
Jednogłośnie zawołają: sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, o Królu, i padając na twarz, oddają cześć Księciu życia.
With one voice they cry out, "Just and true are thy ways, thou King of saints." And falling prostrate, they worship the Prince of Life.
They went up on the breadth of the earth and surrounded the camp of the saints and the beloved city.
I ruszyli na ziemię jak długa i szeroka, i otoczyli obóz świętych i miasto umiłowane, i spadł z nieba ogień i pochłonął ich.
And fire came down from God out of heaven and devoured them.
W końcu nadszedł czas, aby bezbożni ponieśli nieuniknione konsekwencje swoich czynów.
Finally, the time has come for the lost to face the irreversible consequences of their actions.
Bez ostrzeżenia płomień spada z nieba, ziemia rozpada się i ogień występuje z jej głębin.
Without warning, fire and brimstone fall from the heavens. The earth breaks up and fire explodes from the molten caverns beneath.
I gdy piekło pochłania niegodziwych, sprawiedliwi są całkowicie bezpieczni za murami Nowego Jeruzalem.
And as the inferno engulfs the wicked, the righteous remain safe and secure within the gates of the New Jerusalem.
Każdy grzesznik jest ukarany stosownie do tego, co uczynił. Ci, co popełnili niewiele grzechów, zostają unicestwieni szybko, ale ci, co są winni potwornego zła przeciwko ludzkości, cierpią dłużej.
Every sinner is punished according to what they've done. Those with few sins are destroyed quickly, while those who are guilty of horrific evil against humanity suffer longer. And Satan, the instigator of all sin, is forced to suffer the most.
A szatan, inicjator wszelkiego grzechu, musi cierpieć najbardziej. Dla Boga wymierzenie kary niegodziwym jest bolesnym czynem, ale tego wymaga jego sprawiedliwość.
For God, the punishment of the wicked is a painful act, but it's something that his justice demands. The penalty for sin is death.
Zapłatą za grzech jest śmierć.
On the cross, Jesus suffered this final punishment on behalf of all who would embrace his sacrifice.
Na krzyżu Jezus wycierpiał tą ostateczną karę za wszystkich, którzy przyjęli Jego ofiarę. Ale niestety zgubieni odrzucili ten dar i muszą zapłacić tę ogromną cenę sami.
But tragically, the lost have rejected this gift and must pay the awful price of sin for themselves.
For behold, the day is coming, burning like an oven, and all the proud, yes, all who do wickedness, will be stubble.
Bo oto nadchodzi dzień, który pali jak piec. Wtedy wszyscy zuchwali i wszyscy, którzy czynili zło, staną się cierniem i spali ich ten nadchodzący dzień.
You shall trample the wicked, for they shall be ashes under the soles of your feet.
And as the last embers of punishment grow cold, the citizens of the universe lift their voices and praise God that Satan's reign of terror is forever ended.
Gdy ostatni żar kary oziębnie, mieszkańcy wszechświata podniosą swój głos i oddadzą chwałę Bogu za to, że szatan i rządy terroru skończyły się na zawsze. I gdy pokój kosmosu na wieki jest już zapewniony, Bóg kieruje teraz swą uwagę na stworzenie nowego nieba i nowej ziemi.
With the peace of the cosmos eternally secure, God now directs his attention to the creation of a new heaven and a new earth.
Nowa ziemia. I widziałem nowe niebo i nową ziemię, albowiem pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły.
And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away.
Po tym, jak ziemia zostaje oczyszczona ogniem, Pan dokonuje kolejnego cudu ponownego stworzenia.
After the earth is purified by fire, the Lord then takes up his wondrous work of recreation. At the power of his word, the earth is restored to its former identical beauty.
Dzięki mocy Jego słowa ziemia zostaje przywrócona do pierwotnego stanu doskonałej piękności.
He speaks, and a carpet of rich, lush vegetation covers the planet.
On rzekł i dywan bogatej, bujnej roślinności pokrywa planetę. Na Jego polecenie wody ponownie zaroiły się pełnią życia.
At his command, land and water again teem with vibrant life.
Niezliczone, różnorodne i wspaniałe stworzenia każdego gatunku w harmonii poznają nowy raj.
Countless complex and magnificent creatures of every kind peacefully explore the new paradise. The invigorating atmosphere is pure and sweet.
Pełna życia atmosfera jest czysta i słodka.
The earth becomes one grand showcase of creative brilliance.
Ziemia staje się jednym wielkim objawieniem wspaniałości Stwórcy.
I otrze Bóg wszelką łzę z oczu ich.
And God will wipe away every tear from their eyes.
I śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły.
There shall be no more death, nor sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things passed away.
The security of the universe is complete.
Bezpieczeństwo wszechświata jest pewne. Z Nowym Jeruzalem jako stolicą wszystkie stworzenia radują się z miłościwego panowania Boga.
With the New Jerusalem as their capital, all created beings rejoice under the loving dominion of God.
Ci uratowani od unicestwienia na wieki mają szczególne więzi ze Stworzycielem, których żadna inna niebiańska istota nie jest w stanie docenić.
Those who have been rescued from eternal destruction share a special bond with their Creator that no other heavenly beings can appreciate.
I chociaż grzech i grzesznik zostali na zawsze zniszczeni, jeden ślad wielkiego boju pozostaje nadal.
Yet while sin and sinner have been forever destroyed, one trace of the great rebellion still remains.
Co ci się stało w rękę?
It is the scars on the hands, and side of Jesus.
To ślady na dłoniach i ciele Jezusa.
As day after blissful day of eternity passes, all sad and painful memories dissipate in the glory of heaven's brilliant splendor.
Gdy mija dzień po dniu błogiej wieczności, wszystkie przykre i bolesne wspomnienia zanikają, a rozkwita splendor i chwała niebios.
No longer tied to a limited lifespan, the immortal children of God are now free to reach their highest ambitions.
Nieograniczone upływem czasu, nieśmiertelne dzieci Boga mają możliwość realizacji największych pragnień.
The limitless pursuit of knowledge invigorates and stimulates the mind.
Nieograniczone zgłębienie wiedzy pobudza i stymuluje umysł. Już nieograniczeni tylko do ziemi, odkupieni mają możliwość badania cudów niezmierzonego wszechświata.
No longer bound to earth, the redeemed are free to explore the wonders of God's endless universe. Heaven is a place of perfect peace and harmony, where love for God and others fills every heart.
Niebo jest miejscem doskonałego pokoju i harmonii, gdzie miłość do Boga i bliźnich wypełnia każde serce.
The Bible promises that this coming kingdom can be your eternal home.
Biblia obiecuje, że to nadchodzące królestwo może być twoim wiecznym domem.
Jesus sacrificed himself on the cross to provide you forgiveness and victory more than anything else.
Jezus poświęcił samego siebie na krzyżu, aby dać ci przebaczenie i zwycięstwo nad grzechem. I co więcej, Jezus chce, abyś mieszkał z Nim na nowej ziemi.
Jesus wants you to live with him in this earth made new.
I chociaż ogromnie pragnie cię zbawić, nie może cię do tego zmusić.
And while he's desperate to save you, he cannot force this free gift upon you.
Sam musisz się zdecydować, czy go przyjąć.
You must choose to accept it yourself.
Czy nie zechciałbyś przyjść do Niego dzisiaj?
Won't you come to him today?
Poproś.